A my mamy jakąś taką dziwną polską robotniczą mentalność. Tak sobie myślę, że trzeba siedzieć cicho jak myszka pod miotłą i jak robisz coś dobrze, to na pewno ktoś zauważy. What the fuck? Nikt... Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest Questions and Answers, program, którego nie robiłem już od 3 miesięcy, co pewnie zobaczycie po pytaniach, jakie wybrałem. Tak, to są stare pytania. Wiem, że gdzieś tam po drodze prosiłem was o nowe, ale potem gdzieś to się tak przemieszało, strasznie chaotycznie było w tych komentarzach, zatem sięgnę po te stare z nadzieją, że teraz pojawią się następne dotyczące rzeczy, które was bardziej będą interesować. Czy mam coś ciekawego do powiedzenia? Mnóstwo rzeczy. Częściowo sobie tutaj powiem, a potem na końcu. Po pierwsze tak, w opisie dałem wam link do mojego kalendarza. Postanowiłem, że jest dużo pytań co jutro, co dzisiaj, czy kiedy ten odcinek. Postanowiłem, że mniej więcej postaram się to usystematyzować i będziecie mogli sobie kliknąć na ten kalendarz, dodać go gdzieś tam do swoich stron, żeby zobaczyć, co u mnie się pojawi na kanale w niedalekim czasie. Tak powiedzmy, on nie jest super dokładny, bo tam się mogą różne rzeczy zmieniać, ale z wyprzedzeniem jednego dnia raczej będziecie wiedzieli, co się pojawi i będziecie mieli mniej więcej pojęcie, co pojawi się w najbliższej kolejności, albo kiedy będzie wasz ulubiony odcinek na YouTubie. Tak pomyślałem, że wyjdę wam naprzeciw. To może być fajne też, zmusi mnie do takiej bardziej systematycznej pracy, ale teraz do rzeczy, bo dzień jest piękny, cudowny, pytań wybrałem kilka, chyba 10, wydają mi się ciekawe. <clears throat> Zatem zapraszam, aha, jeszcze na końcu coś powiem, coś dodam. Może was ucieszy, może nie. Okej, wybaczcie, jakoś strasznie lubię te Q&A, czemu ja tego nie robiłem? Dobra. Pytanie numer 1. Rock, zawsze byłeś takim pozytywnie zakręconym? W którymś odcinku mówiłeś, że ty i twoja żona jesteście podobni. Ona też jest tak pozytywnie zakręcona? Otóż nie. Ona jest inaczej pozytywnie zakręcona, ale zanim przejdę do historii, to dziękuję, bo to komplement, bycie pozytywnie zakręconym. To bardzo miło o sobie usłyszeć, tak myślę. Więc moja żona jest zupełnie inaczej pozytywnie zakręcona, ona ma zupełnie inne zainteresowania niż ja, ale jakoś się uzupełniamy na zasadzie chyba kontrastów. Wybaczcie, że nie patrzę w kamerę prosto, bo mi świeci tutaj, lampkę mam i mi świeci po oczach. Okej. Wiecie co? My się fajnie uzupełniamy. To jest coś ciekawego, kiedy my gdzieś wychodzimy razem, na przykład do kina albo do sklepu, kupujemy razem rzeczy, to i mamy dobre humory, bo to też nie zawsze jest, to świetnie się bawimy i mam wrażenie, że robimy bardzo pozytywne wrażenie na ludziach, bo ludzie się śmieją często, kiedy my coś robimy razem. Kiedy na przykład moja żona zamawia coś w sklepie i się pomyli, to ja się z tego śmieję na miejscu od razu i ona też się zaczyna z tego śmiać i ludzie, którzy są obok, też zaczynają się z tego śmiać, bo to jest takie fajne. <laughs> Ja lubię trochę pożartować i w drugą stronę też to działa. Znaczy pożartować z moją żoną, ja się z nią czuję bardzo swobodnie. I I ona też czasami się ze mnie nabija i też robimy to przy ludziach, ale to jest takie miłe raczej. I kiedy jest nasz syn, to też z niego żartujemy i on z nas żartuje i powie czasami coś zabawnego. Nie robimy wielkich oczu, że nie powiedział, nie, mój syn nie powiedział w kolejce stojąc God damn it! Właśnie, że powiedział, bo tatuś często to powtarza przy nagraniach i śmiejemy się z tego. I jest fantastycznie. Właśnie na tym polega nasze pozytywne zakręcenie, że się uzupełniamy w tym wszystkim. Ach, jak miło, lecimy dalej, okej. Czy to prawda, że dodawałeś... Oj, to trudne pytanie, <laughs> mi się humor pogorszy. Czy to prawda, że dodawałeś w tagach niki sławnych osób, żeby się wybić? Tak, dodawałem, ale nie żeby się wybić, <laughs> bo dodawanie w tagach, nawet nie wiem szczerze mówiąc, czy to działa, przypuszczam, że nie. Opowiem wam historię, którą być może już opowiadałem gdzieś tam kiedyś. Dodawałem w opisach tytuły swoich filmów. Jeżeli w tytule filmów był wymieniony na przykład CTSG, to on się u mnie w opisie pojawiał. I to było nie w porządku. Gdzieś tam ktoś potem, rozsądny osobnik z YouTube'a, wyjaśnił mi to. Nawet żeśmy nagrali razem film, który nazywał się Teletuba. No i przestałem to robić, bo faktycznie było tak, że ktoś wpisał CTSG, to wyskakiwał ten film, w którym miałem CTSG w opisie. Ale w tagach nie widziałem nigdy sensu, szczerze mówiąc. Nie dlatego, że jestem taki święty. Może i bym to robił? Nie, pewnie nie. Dlatego, że tagi nie mają w pozycjonowaniu specjalnego znaczenia. Nigdy nie miały. Spróbujcie. Słuchajcie, oficjalnie, jeżeli macie ochotę używać taga Rock Alone 2K w swoich filmach, proszę bardzo, proszę bardzo, strzelajcie do woli. Jeżeli to komuś pomoże się wybić, to będzie miał dowód na to, że może te tagi działają. Ja szczerze mówiąc nigdy nie uważałem, że działają i nie widziałem powodu. Wiecie, no na przykład zdarzało się, że kiedy robiłem Playnext, to osoby wspierające to były CTSG, JJ Joker i Wązaj, to oni się pojawili w tagach. Ale potem mi się przestało, jakby nie chciało mi się nawet tego wpisywać, bo jeżeli JJ Joker robił biuletyn z moim filmem, no to wpisanie go w tagach w ogóle już jakby w pozycjonowaniu czegokolwiek nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli ktoś się pojawi w biuletynie u JJ Jokera, no to ma taki napływ widzów przy tym filmie, że wiecie, no te tagi tam... Śmieszna sprawa z tymi tagami. Nie można się wybić używając tagów, a jeżeli tak, <laughs> życzę powodzenia. Go on, go, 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 startuj. Pokaż, jak można zadziałać. Śmieszna historia. Okej, lecimy dalej. O, Rock, nagrałeś niedawno vloga o twojej wierze. Niby mówisz, że jesteś tak pomiędzy, ale według mnie to się nie klei. W końcu masz żonę i ochodzisz święta. Więc wbrew temu, co mówisz, jesteś osobą wierzącą i nie ma to tamto. <laughs> Jak to w końcu jest? Religia ma skłonność do pokazywania świata w dwóch kolorach. Czarnym i białym, a ja lubię gdzieś operować w odcieniach szarości.
Lubię święta, bo są sympatyczne, natomiast nie lubię różnych innych rytuałów. To jest tak w moim odbiorze wiary, a każdy powinien mieć własny, nie robię nic złego. Wykorzystuję te rzeczy, które pozwalają mi spędzać przyjemnie czas z rodziną, które są trochę tradycją, nie tylko religijną, ale także polską. I tyle. Jest różnych odcieni, jest dużo, dużo różnych odcieni szarości i przeróżnych innych kolorów. Nie można kwalifikować człowieka, poszedł się wyspowiadać, o wierzący, a może bije żonę i z tego się spowiadał. Może i wierzący, ale ja bym wolał, żeby on tej żony nie tłukł, gdybym miał wybrać kolesia, który tłucze żonę i się spowiada, i takiego, który żony nie tłucze i się nie spowiada, to bym wolał tego, co nie tłucze. I jakby tu religijność niespecjalnie ma jakiekolwiek znaczenie. No ale nic to, więc ja operuję w odcieniach szarości. Tutaj niektóre rytuały religijne mi pasują, inne nie. A moja religijność, mój Boże, zresztą ten vlog był dawno temu, więc nie można napisać, że niedawno, bo to sprzed 3 miesięcy są pytania. Jedziemy dalej, pomijając to trudne. Znaczy troszkę odpowiedziałem. O, no to świetne jest. Dlaczego, gdy na zachodnim YouTubie proszenie łapki w górę, suby i lajki jest ok, a w Polsce nie? YouTuberzy proszą o to otwarcie. Na filmikach często są odnośniki, a jakoś to nie gorszy. Pozdrawiam i czekam na odpowiedź. Ja Ciebie również pozdrawiam. To jest bardzo dobre pytanie z kilku względów. Przede wszystkim to jest jedna z rzeczy, o których mówiłem w takim swoim starszym filmie 10 sposobów na łapkę w górę. To jest taki tajniak. <laughs> Wrzucam takie pytanie i już wszystkim się zapala dzwoneczek. Nie, zapala się światełko. O, trzeba pamiętać, żeby dać łapkę w górę przy tym filmie. <laughs> Za co już od razu dziękuję. I słuchajcie, ale nie wybrałem tego pytania po to, <laughs> żeby dostać łapki w górę pod moim filmem. Ale tak to działa. To jest taki mechanizm przypominający. I to znaczy, że po prostu ludzie zapominają. Na zachodzie nikt się z tym nie pieści, szczerze mówiąc. Ludzie są świadomi, że zapominają, przypominają o tym i jest git. A my mamy jakąś taką dziwną polską robotniczą mentalność. Tak sobie myślę, że trzeba siedzieć cicho jak myszka pod miotłą. I jak robisz coś dobrze, to na pewno ktoś zauważy. What the fuck? Nikt cię nie zauważy, jeżeli robisz coś dobrze i tego nie pokazujesz. Jeżeli robisz coś dobrze, musisz cisnąć z tym, pokazywać to światu, a nie siedzieć cichutko. Ja robię dobre filmy, ale nikt mi nie daje przez przypadek łapkę w górę, bo to przecież nie wypada. Znaczy nie poproszę łapki w górę, bo to nie wypada. Ja nie proszę. Ostatnio zacząłem robić na końcu filmu takie odnośniki o ten, żeby oceniać film. Oceniajcie film, jeżeli wam się tam... Nie, po prostu oceń film. To nie jest żebractwo, do licha ciężkiego. Równie dobrze, wyobraźcie sobie sytuację w firmie. 20 osób zostało poproszone o zrobienie raportu, szef czeka na te raporty. I jeden koleś wie, że zrobił genialny raport. Wszystko tam zamieścił, przycisnął, znalazł fakty, o których nikt sobie nie zdawał sprawy. Raport jest fenomenalny. I co robi na zachodzie? Idzie do szefa, mówi: szefie, rzuć okiem na ten raport, bo on jest świetny, porusza te rzeczy, których nikt na pewno nie, na które nikt na pewno nie zwrócił uwagi.
A w Polsce dacie ten raport wśród tych 20, szef wybierze pewnie losowo, bo kto? No bądźmy realistami, kto będzie przeglądał 20 raportów i pewnie waszego w ogóle nie zauważy. To jest mentalność dobra? Nie. Jeżeli zrobicie coś dobrze, ciśnijcie, że zrobiliście coś dobrze. No cóż, jeżeli zrobiliście coś źle, ciśnijcie, że zrobiliście dobrze, no to już was ludzie docenią odpowiednio. Czyli przeważnie w drugą stronę. Nikt nie da łapki w górę przy fatalnym filmie, dlatego że go twórca poprosił. Bądźmy realistami. Okej, i nie bądźmy myszkami, które siedzą cichutko pod miotłą, żeby ktoś tylko nie zobaczył, że jesteśmy dobrzy. Taka różnica. W Polsce to minie, to minie, to minie. <laughs> To minie, mam nadzieję, do licha. Okej, lećmy dalej. Co tu się nam ciekawego jeszcze udało zgromadzić? Rock, co sądzisz o wypowiedziach, że Facebook to zło? Niektórzy uważają, że młodzi uzależniają się od niego, poznają złe towarzystwo i to doprowadza do tego, że niektórzy zaczynają źle się zachowywać. Ja osobiście tak nie uważam. A jak ty sądzisz? Ja sądzę, mój drogi Davey 1455. Mam nadzieję, że to nie jest data urodzin, bo wyglądałoby to strasznie, byłbyś bardzo wiekowym osobnikiem. Słuchaj. Wszyscy chodzą, kurna, na skróty. Taki jest świat. Jeżeli mamy problem z wychowaniem dzieci, z agresją w szkołach, to co? Nie mówimy, że rodzice dają dupy po całości, tylko szukamy innego powodu. <laughs> Jej! Facebook! To na pewno Facebook sprawił, że ludzie się źle zachowują. Już wszyscy są spokojni. Okej, robimy co możemy, ale jest Facebook. Z Facebookiem nie wygrasz. Na takiej zasadzie to się odbywa. Jesteśmy leniwi, szukamy prostych rozwiązań. Jeżeli coś nam się nie udaje, szukamy prostych wytłumaczeń. Tak jest właśnie z Facebookiem i z tym, że czyni zło. Cóż, ludzie czasami spędzają tam za dużo czasu, ale gdyby nie Facebook, to by spędzali w innych rzeczach. Ja na przykład siedziałem długimi godzinami w World of Warcraft i mógłbym na niego zrzucić winę za swoje złe zachowanie, <laughs> jeżeli jakieś było. Zawsze jest jakiś powód, dla którego ludzie się źle zachowują i zawsze się wskazuje ten najprostszy, a psychologowie cali szczęśliwi mogą występować w telewizji i pokazywać Facebook, go away! Facebook jest winny temu wszystkiemu. Mam to gdzieś, szczerze mówiąc. Pierwszą rzeczą, która ma znaczenie przy tym, jak się ludzie zachowują, to rodzice. Potem szkoła, potem towarzystwo, a na końcu dopiero jakaś strona internetowa. Jezu! Na tej stronie internetowej nikt nie przebywa sam, tylko przebywa w towarzystwie ludzi, których tam poznał. To ludzie, to ludzie, to ludzie. Ale przede wszystkim rodzina i rodzice. A nie chodzenie na łatwiznę. Moje dziecko ćpie, bo czytała na Facebooku. No. Tak to nie działa. Lecimy dalej. Okej, nie będziecie mówili, czego się naćpałem. Ja lubię te pytania po prostu. Ej, Rock, co ćpisz? <laughs> Co ćpisz? Piłeś? Piłeś? Dobra.
Pytanie. Drogi Roku, zastanawiałem się, jaka byłaby twoja reakcja, gdyby któryś z twoich widzów przyszedł pod twój blok drzwi, na przykład po autograf, lub po prostu zobaczyć i pogadać. Co byś w takiej sytuacji zrobił? Pozdrawiam, 33 Gawę. Prawdopodobnie bym nie otworzył. Tak, jestem wrednym typem. Nie. Są pewne granice prywatności, których nie pozwolę przekroczyć. Moje mieszkanie to moje sanktuarium i chciałbym, żeby tak pozostało. I przepraszam wszystkich, którzy się wybierali ewentualnie na pielgrzymki pod moje mieszkanie, ale tu nie, tu chcę być, tu nie jestem Rokiem, tu jestem, <laughs> nie powiem. <laughs> Moja żona mówi na mnie Remiusz, a więc tu jestem Remiuszem. Tu mam syna, tu mam żonę i tutaj spędzamy czas w taki sposób, w jaki mamy ochotę. Nie chcę tego, no, chcę, niech to będzie moje sanktuarium, moja prywatność. Zatem po prostu bym pewnie nie otworzył drzwi. Może to straszne, ja wiem, ale na ulicy chętnie bym dał autograf. Możecie czekać na dole czy coś. Nic nie podpowiadam, nic nie podpowiadam. <laughs> Lecimy dalej. Rok, co sądzisz o sytuacji w Miami, w której <laughs> Co mnie podkusiło, żeby wybrać to pytanie? Okej. Rok, co sądzisz o sytuacji w Miami, w której bezdomny zjadł, pożarł twarz drugiego bezdomnego? O nie, chwila. To jest poważna sprawa. Nie, nie jest. Po pierwsze, to nie jest sytuacja w Miami. O sytuacji w Miami możemy mówić, kiedy w Miami nastąpi trzęsienie ziemi albo będą zamieszki. To jest sytuacja Miami. Natomiast to jest sytuacja ludzi, a ludzie bywają popieprzeni. Koleś, który zjadł twarz kolegi z ulicy, był popieprzony. <laughs> To nieważne, czy pochodził z Miami, czy na przykład z Wrocławia albo z Nowego Jorku. Paskudna sprawa. Paskudna sprawa. Pomijając oczywiście tam te... No ludzie są porąbani, no zawsze się zdarzy jakieś coś porąbanego. Dziwię się, że to był pierwszy przypadek, szczerze mówiąc. Okej. Rok, jak wyglądał twój egzamin na prawo jazdy? Stresowałeś się? Jeee, fajne pytanie. Kurde. No więc tak, prawo jazdy zdałem za pierwszym razem. Taki jestem genialny? Otóż nie, ponieważ każdy jeden manewr, jaki był na placu, powtarzałem. Powtarzałem, powtarzałem drugi raz. O, chciałem powiedzieć, powtarzałem dwa razy, ale się nie da, bo można dwa razy zrobić. Zatem powtarzałem raz. Za każdym razem za pierwszym razem robiłem coś źle, potem udawało mi się na szczęście to poprawić. Przez czysty przypadek. Uważam, że prawo jazdy i te całe place to jest kompletny, tak totalny, durnowaty idiotyzm. Ja to mówię, człowiek, który ma od parunastu lat prawo jazdy. Ja wiem, że sam nie zawsze zrobię zatoczkę teraz, po tych iluś latach jazdy, czasami muszę powtórzyć. Wiem, że nie zawsze zdołam się wycofać dobrze na cienkim odcinku, bo coś źle zakręcę kierownicą i muszę się cofnąć nie dwa razy, albo na trzy. A jeżdżenia łukiem, chociaż nie wiem, co teraz jest na egzaminach, okej? Kiedyś było. Jeżdżenie po łuku samochodem, tyłem, to w życiu nie wykonywałem takiego manewru ani razu.
Stresowałem się, oczywiście tam część testową zdałem, no bo tu wystarczy się nauczyć, nie? No, czyli część testową zdałem, natomiast na placu się męczyłem podwójnie za każdym razem, natomiast jeżeli chodzi o jazdę na mieście, to było cacy. To było gites. Jazda na mieście poszła jak z płatka. No i to tyle odnośnie prawa jazdy. <laughs> To z takich też, który... Dlaczego masz tak wysokie ego? Nie, nie, nie powinienem żartować. To jest normalne, poważne pytanie. Dlaczego masz tak wysokie ego? Kiedyś byłem twoim fanem, w tej chwili doszedłem do Roja, ponieważ mimo jego wybuchowego zachowania jest wystarczająco skromnym człowiekiem. U ciebie sprawa wygląda inaczej, ponieważ wraz ze wzrostem fanów jesteś coraz gorzej. To jest mój subiektywny punkt widzenia, ale myślę, że niektórzy też to dostrzegli. Ping! Przy moim uśmiechu powinien się powiedzieć taki błysk. Ping! Mister Asuro, no przepraszam, no jestem jaki jestem. Ego mi urosło chyba. Tak. Nie wiem, wydawało mi się, że zawsze jestem bardzo skromny, ale może nie jestem, no cholera wie. No może sława odbija. Uderzyła mi woda sodowa do głowy. Może robię coś innego niż kiedyś. No nie wiem, nie wiem, nie potrafię poradzić. Nie potrafię nic na to poradzić. Mi się wydawało, że... Znaczy ja jestem taki raz zawsze wycofany trochę i spokojny. Nie wiem, skąd ci przyszło do głowy. Ale może na przykład w takich materiałach jak te, w których się trochę wygłupiam i śmieję i głośno i gestykuluję i w ogóle robię różne dziwne rzeczy, można by stwierdzić, że mam wysokie ego. Otóż nie. Mam... Znaczy nie, to nie jest ego. To jest, gdyby tak oceniać, to jest właściwie dosyć duża pewność siebie. Nie wszędzie, nie zawsze, ale tu przed kamerą świecącą mi w oczy jak najbardziej czuję się świetnie. Więc, ale nie warto oceniać, bo człowiek na ulicy czasami jest zupełnie inny. Nie dlatego, że gra tu przed kamerą, to dlatego, że inne warunki, do których nie jest być może przyzwyczajony. No, różnie. Musielibyśmy pogadać i się spotkać. Znaczy, wiele osób jest takich, z którymi ja się spotykam, z moich widzów gdzieś tam, w przypadku różnych eventów i takich tam. Nie sądzę, żebym tam okazywał wysokie ego, ale kto wie, być może. A tak swoją drogą, wysokiego ego chyba nie można mieć. Można mieć wysokie czoło. <laughs> No dobra, nieważne. Okej. O, <laughs> genialne. Rock. Gdyby Rojo był kobietą, to z kim byś się ożenił? Ze swoją żoną czy z Rojem, gdyby był kobietą? Gdyby Rojo był kobietą, to by stanowczo zbyt dużo czasu spędzał przy komputerze, zatem zdecydowanie wybrałbym moją żonę. <laughs> Pozdrawiam, kochanie. Poza tym ty jesteś ładniejsza. <laughs> Okej. Oj, oj, przekręciłem. To już wszystkie pytania. Mój Boże. A tak mi się fajnie, ile to... Tak mi się fajnie gadało. No dobra. Dobrze, zatem podsumowując i jakby tą wiadomość z przodu przeniesioną na koniec, którą chciałem wam przekazać, ona wygląda tak. Dzisiaj o godzinie 21 na moim live'ie Twitch TV, link wam podam w opisie, będziemy kontynuowali sobie Q&A. To jest coś, co ja robię na żywo od czasu do czasu. Wiele osób pewnie wie, bo to dużo zresztą osób to ogląda.
I będziemy sobie tak gadali, po prostu. Wy będziecie zadawali pytania przez Skype'a. Mój numer to... Cholera. Shit. Podam wam w opisie. <laughs> Będzie w opisie mój... Chyba rocktwitch. Rock.twitch albo rocktwitch bez kropki. Będzie w opisie, obiecuję. Możecie dzwonić, pytać mnie o cokolwiek i sobie pogadamy. To znaczy, staram się trzymać takiej reguły, że na tych Q&A raczej nie chciałbym rozmawiać o grach, bo o grach na bieżąco przez cały tydzień, a tu po prostu rozmawiamy sobie o różnych pierdołach, o takich pytaniach, jakie padały tutaj. Nie, żebym mówił, że te pytania były pierdołowate. Nie, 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 cofam, cofam. Trzeba cofnąć czas. Pstryk. Nie, to nie zadziała. Mógłbym wyciąć, ale co tam. Ale co tam. Więc będziemy sobie gadali o różnych fajnych rzeczach, mam nadzieję. I tak to z reguły trwa około godzinki, bo to jakoś tak ciężko dłużej, ale zobaczymy, zobaczymy. Tak czy inaczej, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że zobaczymy się dzisiaj o 21:00, będziemy kontynuowali tą formułę, a jeżeli nie, to spotkamy się w przyszłym tygodniu w kolejnym Q&A. Postanowiłem, że będzie co niedzielę, choćby się miało niebo zawalić na głowę, czy zwalić na głowę, czy coś. Nieważne. Pa, pa. Nie.